Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku Hof Bergmann. Mamy wczesną zimę. Zrobiłem trochę, już zapakowałem auto, rozgrzewa się, no bo zima, wiadomo, rozgrzewa się przed domem. Jedziemy trochę sprzedać towarów. O i patrz to, jaki pierwszy śnieg spadł u mnie. Jak elegancko, widzicie, jak elegancko śnieg jest? No, fajnie, fajnie, fajnie śnieg jest. W końcu na jakiejś serii śnieg mi spadł, w końcu, bo tak to nie gram. Kurki se chodzą. Dobra, ja sobie wsiadam tutaj, mam, co, co tu mamy? Może wam po, pokażę, co tu mam najpierw. No cóż, y, mam trochę serów, y, mlek, masła, chleba i tak dalej, i tak dalej. Y, zobaczmy, czy jeszcze mi tam się ser zrobił. Ser mi się trochę zrobił, czy się nie zrobił? Zobaczmy, bo zostawiłem na noc i coś zawsze. To będzie króciutki odcinek taki, pokażę wam, jak to jest, bo nie ma... Zimą nie ma co bardzo, będę się skupiał na takiej produkcji, ale sprzedaż pojedziemy to hurtowo sprzedać. Zobaczymy, w którym miejscu będzie cena lepsza. Bo tak to mi się tak trochę nie chce, wiecie, bawić takie ten. Zobaczmy, dobra, otwórzmy. Mamy trochę sera. O, jeden ser. Dobra, to resztę mleka brakło, to się kiedyś dorobi. Dobra, to to wrzucimy. No gdzie no w śnieg mi wpadłeś? No czemu mi tak spadłeś? Tutaj ładuj się. Dobra, a tutaj jeszcze sera mam, to tam będziemy tu się później bawić. Dobra, pasami ściśniemy, zamkniemy. I zobaczmy, gdzie tak mniej więcej cena jest odpowiednia teraz dla sera, dla masła. Ser, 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 ser. O, ser jest spadkowy. Nie chce mi się po domach jeździć. Do innej, in, in pojedziemy, a spadkowa cena, masło, masło, zobaczmy, masełko. No, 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 może być, tam jeszcze mam chlebka trochę, zobaczymy, chlebek jest tutaj. O, chlebek też w dobrej cenie, jajka też mam trochę zabrane, są tu jajka gdzieś? Były gdzieś na pewno jajca, jajca, jajca. No nie ma jajek? Czekać. Ikonki nie różnią. Hmm. Przemuszam gdzieś być tutaj na początku jajka są, tak? No dobra, o, to tam do... Gdzie to jest? Dobra. A, to ta restauracja, dobra, to tam pojedziemy. Tylko trzeba tam muszę od razu ten tempomat zmniejszyć, bo tam kurna, ja wam ten fotoradar pokażę. W końcu się dowiedziałem, gdzie on jest. Gdzie ten fotoradar tam się znajduje i cyka, i cyka. Myślałem, że to skrzynka żółta, a to okazuje się, że to nie. Nie, nie, to jednak nie żółta skrzynka, nie, nie, nie.
Mamy dziesiątą ten, ładnie, ładnie, ładnie widać. No, zakręcimy sobie. Tutaj ciągnik stał, miał być większa dostawa, ale niech stoi. Piękna zima, dopiero pierwsza warstwa tego śniegu jest, a tam mamy na ten, to na razie tak ładnie wygląda. Zobaczmy, jak to na drogach dzisiaj sytuacja jest. Nie będziemy się ślizgać bardzo. U, drogi elegancko miejscami przesypane, a to trochę widać, że pracowali. Drogowców tutaj nie, za-, nie zaskoczyła zima. A czy będziemy odśnieżać podwórko? Nie wiem, no zobaczymy. Może będziemy odśnieżać, może nie będziemy odśnieżać. O, tu ładnie odśnieżony jest. No bo to dopiero pierwsza warstwa, to się nie opłaca mi odśnieżać po tym, no. A jak będzie później, o, kolejne warstwy, to już wtedy będzie trzeba odśnieżać, ale tak to krajobraz. No zobaczycie, jak będzie druga warstwa. O, tam z daleka, patrzcie. Tam daleko ładnie widać, elegancko, prawdziwa zima. A czy w ogóle będzie śnieg padał jeszcze? Zobaczmy na pogodę. O, będzie padał. Będzie padał, to zobaczy później w następnym, jak będzie następny odcinek, to już na pewno będzie dużo śniegu. No nie wiem, czym się zajmiemy jakoś. Na pewno będę produkował dalej to mleko, będę mleko, może będziemy transportować cysternę, wynajmę, żeby przyjechała. I za ten, yy, po prostu wywieźć od razu hurtowo i tyle. Nie wiem, czy hurtowo da się sprzedać mleko, muszę najpierw zobaczyć. Bo no trochę mi tam trochę no tak bez sensu. Dobra, tempomat zarzucimy już, niech sobie jedzie ten dwadzieścia osiem. Bo ostatnio zapomniałem się i żem się rozpędził i cztery, prawie pięćset euro zapłaciłem. To w tym aucie kurwa gówniarz jest, później wam pokażę. Dobra, będzie otwarta restauracja. Dobra, od tamtej strony zajedziemy. Dobra, coś mi się sprzedało, coś mi się nie sprzedało, nie wiem co mi się sprzedało. A będziemy widzieć, pootwieram auto. Ojej, ślizga się po tym śniegu, no, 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 dawaj, dawaj, dawaj. To tu sera nie przyjmuje? Trochę muszę odjechać. No, muszę zobaczyć, tu sera nie przyjmują? Przyjmują. O, piękny będzie pieniądz za sery.
No i trochę zarobiliśmy dzisiaj. Dobra. Puste, zobaczmy tam, zobaczmy tutaj, otwórzmy te drzwi boczne. No i tu owoce mi się nie sprzedały, dobra. I tutaj chleb mi się sprzedał. Sprzedał. Te jabłka mi się nie sprzedały. O, już jest. A, tam nie opłacało się, ale zostały takie, to mówię. No, no nie jest tak źle, no. Ile żeśmy zarobili na tych sprzedaży? Zaraz zobaczmy fundusze. Hmm, Dzisiaj. Dzisiaj, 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 dzisiaj. O, dwanaście tysięcy żeśmy zarobili. Ponad, o, elegancko ty. No to się opłaca taki interes trochę tego, tego, trochę tamtego, no, no. No nie wiem ile tam za chleb, bo to nie wszystko się razem, dobra. Hmm, załączymy za tempomat. Zaraz wam pokażę, kurna gnoja. O, widzicie tutaj, tutaj, o, tutaj kurna go ukryły fotoradara, no widzisz, no widzi ta i tam to nie jeden jest tutaj, jak widziałem na inni youtuberzy nagrywali, tu jest kurwa kilka poustawianych takich fotoradarów, no to trzeba przepisowo jeździć. E, tutaj na razie nic nie potrzebujemy, dobra, teraz zapierniczamy do domu. No cóż, e, taki krótki odcinek, żegnam się z wami, do zobaczenia w kolejnym odcinku, na razie, pa, cześć.